Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na recenzję gry Znajdź Pluszaka od wydawnictwa Muduko. Jest to gra takich niepozornych rozmiarów. Zobaczcie, niewielkie pudełeczko od trzech lat dla, do czterech graczy, od jednego do czterech graczy. Jest to gra dedukcyjna, gra kooperacyjna. Naszym celem jest wskazanie, kto ukrył się w pokoju, który pluszak ukrył się w pokoju i gdzie on się schował. Gra ma uroczą grafikę, taka trochę dobranoc. Możemy przeczytać, że jest to eco-friendly game. Tutaj mamy ulotkę, więc bardzo fajnie. Jest oczywiście instrukcja oraz wszystkie komponenty, które są nam potrzebne do rozegrania gry. Powiem Wam, że gra mnie tak pozytywnie zaskoczyła. Nie spodziewałam się, że to będzie aż taka świetna zabawa i ja się strasznie w to wciągnęłam. Mamy tutaj sporo kart, które wyglądają jak puzzle. One tutaj, zobaczcie, do siebie, wszystkie praktycznie do siebie pasują. Mamy pluszaki oraz mamy miejsca, gdzie te pluszaki mogą nam się ukryć. I na tych kartach właśnie, zobaczcie, jest na przykład misiu w szafie. Tutaj jest lew za klockami, tutaj jest żaba w biurku, żaba w szafie. Mamy tutaj każdą możliwą kombinację. I teraz tak, mamy tutaj również takie dwie karty poduszeczek. Zaraz Wam powiem, do czego one służą. Dzielimy sobie żetony na pluszaki oraz na miejsca, gdzie te nasze pluszaki się będą ukrywały. Tasujemy, czy też mieszamy te nasze płytki. Bierzemy jedną, nie podglądamy, co tam jest. Kładziemy sobie na tym kafelku tę poduszeczkę, żeby przypadkiem czasami nie podejrzeć, co tam się w środku kryje. Tutaj są żetony, tutaj są żetony i teraz tak, każda gra, każda tura ma siedem rund. Odkrywamy sobie tutaj siedem kafelków, sprawdzając przy okazji, czy nie będzie za dużo powtórek. siedem. Reszta jest nam niepotrzebna w tej turze. I na końcu kładziemy sobie poduszeczkę z księżycem. Mamy tutaj również w opakowaniu, w pudełeczku pokój, więc kładziemy sobie to też gdzieś w zasięgu wzroku, żeby po prostu mieć podgląd na to, gdzie te nasze pluszaki mogą się schować. Szafa, biurko, łóżko, skrzynia lub klocki. I teraz tak, rozpoczyna oczywiście grę najmłodszy gracz, czy też gracz, który jakoś tutaj losowo zostanie wybrany. Bierze pierwszy Puzzle, pierwszy element, i decyduję, czy chcę sprawdzić, który pluszak się ukrył, czy chcę sprawdzić kryjówkę. Jeżeli sprawdzamy pluszaka, dopasowujemy gwiazdki. Jeżeli kryjówkę, dopasowujemy księżyc. Ja bym chciała sprawdzić kryjówkę. Czyli sprawdzam, czy połówki księżyca do siebie pasują. Niestety nie. Czyli wiem, że pluszak nie ukrył się w łóżku. Zakrywamy łóżko, kafelek jest odkładany. Następny gracz, lub też jeżeli gram w pojedynkę, no to znowu ja biorę. Wiem już, że nie jest w łóżku, więc sprawdzę, czy to może ukrył się królik. Dopasowujemy gwiazdki. Niestety nie pasuje, to nie jest królik. Zakrywamy. Następny kafelek. Sprawdźmy może miejsce. Czy to są klocki? Uhu, ale się trafiło, zobaczcie, księżyc do siebie pasuje, czyli zakrywamy wszystko poza klockami. No i mamy teraz już lekko ułatwioną sprawę, ponieważ nie musimy sprawdzać miejscówek. Sprawdzamy tylko pluszaki. Czy to żyrafa? Nie, to nie jest żyrafa. Czy to miś? No i proszę bardzo, rozwiązanie nam się tutaj samo praktycznie nasunęło. Miś ukrył się za klockami. Tak jest. Miś jest za klockami. Teraz się udało, ale powiem Wam, że to wcale nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. My nieraz musiałyśmy strzelać i nie zawsze trafiłyśmy, bo czasami te klocki tak się tutaj, te puzzle, te elementy tak się ułożą, że nie jest wcale tak łatwo odgadnąć, jak zostaną na przykład dwie kryjówki lub też dwa pluszaki, no to trzeba po prostu strzelać. Nie zawsze się udaje i nie zawsze się wygrywa. Czasami te pluszaki jednak nas przechytrzą i one wygrają z nami, pokonają nas w rozgrywce. Mamy siedem rund. Jakby mi się skończyły puzzle, dotrzemy do księżyca na poduszce, zapada wtedy noc i musimy zgadywać, co tutaj na tym elemencie się kryje. No i tak jak już mówiłam, czasami nie jest to wcale takie łatwe, bo zostaje nam odkrytych więcej miejscówek, więcej pluszaków i trzeba po prostu strzelać. Znajdź pluszaka jest to niesamowicie fajna gra już dla dzieci od trzeciego roku życia. Ma bardzo łatwe zasady. Dzieci w lot łapią te zasady. A więcej o grze przeczytacie na blogu, gdzie Was bardzo gorąco zapraszam. W opisie do filmu jest link. No i spójrzcie tylko na te przecudowne pluszaki. Czyż nie są piękne i urocze? Zero rywalizacji, współpraca oraz tryb jednoosobowy. I starsi gracze też będą czerpać radość z rozgrywki. Jest to taka spokojna, rodzinna, bardzo fajna gra. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.